Cześć, witajcie na kanale Yandere FiLis. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić właśnie taką książeczkę, którą dzisiaj kupiłam. Jest to książka Na ścieżkach wiedzy, encyklopedia. 100 złudzeń optycznych i za chwilkę przedstawię Wam właśnie tą książkę, tylko na razie właśnie tak ona wygląda. Już tutaj możemy zobaczyć, że jest takie złudzenie lub takie, lub takie. Różne są, więc pokażę Wam kilka z nich i zobaczymy, przeczytamy może coś. Na przykład iluzja optyczna w sztuce. Jest to rodzaj sztuki opierającej się na znacznej mierze na iluzjach optycznych. Jest to technika malunku łącząca iluzję ze sztuką. Może to, tak, to jest to. Tylko nie wiem, co tutaj jest iluzją. Chyba widzę już. Poprawię troszkę kamerę, żeby było lepiej widać. Na razie to zamknę. Dobra, strona 13. Może widzicie coś na tym obrazku, tym tutaj. Ja tutaj widzę. Tutaj jest delfin, tutaj jest delfin oraz tutaj jest delfin oraz tutaj jest delfin. Jak widzicie, tutaj ma właśnie brzuch, górę swojego ciała i tutaj po prostu ma płetwę, płetwę i tutaj ma ogon. W sumie fajna iluzja. Dobrze, zobaczymy, co dalej. No, nie umiem złapać strony. Tu mamy dwie ciekawe iluzje. Tutaj mamy taką iluzję. Jest to kolejna iluzja obecna niemal we wszystkich pracach historycznych na temat optycznych iluzji. Jej twórcą był japoński artysta Hamie Ouchi. Największym elementem iluzji jest koło obecne w jej centralnym punkcie. Obwód koła bezpośrednio nachodzi na tło, dzięki czemu mamy efekt drgającego wnętrza koła. Kolejnym elementem tej iluzji może być fakt, iż wszystkie pojedyncze elementy mogą wydawać się identyczne, co ciekawe, do oglądania tej iluzji nie potrzebujemy żadnej wyspecjalizowanej aparatury.
No, w sumie jest racja. Mamy takie właśnie koło i ono nie ma dookoła kreski, więc to jest taka iluzja, że widzimy właśnie te koło. I wydaje się, że to, co jest w środku koła, jest dalej niż to dookoła tutaj. Tak jakbyśmy wzięli taką kartkę, właśnie narysowali takie coś, wycięli kółko, zrobili taką samą właśnie, tak, tylko że pionową i tam dali. I to się właśnie wydaje, jakby to było wycięte. I tutaj mamy też ciekawe, to jest trójkąt Penrose'a, chyba tak się to czyta. Właśnie obiekt występujący w tej iluzji nazywany jest także niemożliwym do istnienia. Po raz pierwszy iluzję tą stworzył szwedzki artysta Oskar Reuterschwert, a została ona spopularyzowana przez Rogera Penrose'a. Chyba tak. <laughs> Na pierwszy rzut oka widzimy dwuwymiarowy obraz stworzony z trójkątowych elementów trójkąta. W rzeczywistości przejście z 2D do 3D w ten sposób nigdy nie było możliwe. Dlatego też iluzję tę często nazywa się niemożliwą. Trójkąt Penrose'a pojawił się w roku 1982 roku w szwedzkich znaczkach pocztowych. No, ciekawe. Można się dużo właśnie nauczyć o różnych właśnie takich iluzjach. Jak widzicie, tutaj mamy na pierwszy rzut oka są dwie twarze, a tak naprawdę to jest symetryczny wazon na czarnym tle. Ciekawe. O, to właśnie testowałam już kiedyś. Bardzo ciekawe jest to wszystko. Najciekawsze moim zdaniem z tej właśnie tutaj stąd jest właśnie to, bo to się kręci. Jak się wpatrzymy w jeden punkt, to się zacznie kręcić. Ciekawe, wam powiem. Można się dużo nauczyć właśnie z tej książki. Tutaj jest 100 złudzeń optycznych. Wow, naprawdę ciekawe. Zobaczymy, co jest z tyłu, bo jeszcze nie patrzałam. No powiem wam, ciekawe. Z tyłu na przykład mamy tutaj, przepraszam, tutaj Wydaje się, że babcie i dziadka, a tak naprawdę to są ludzie. Jakby w dom, w jakiejś, no właśnie na jakimś tle. Fajne. Tutaj to też jest ciekawe, że to jest jakby płaska platforma, a oni się potem wspinają. Ciekawe. O, to jest, właśnie tak czytam, to jest ciekawe. Jak oni jeżdżą niby po liściach, a tak naprawdę po liściach na ziemi. To już, to jest, o, to jest ciekawe, mi się wydawało na pierwszy rzut oka, że to jest krzywe, a tak naprawdę to jest prościutkie. Tu mamy jeszcze dwie. To jest śmieszne. Facet właśnie ogląda gazetę, gdzie jest taki brzuch i wydaje się, że to jest dziura zrobiona. To też jest ciekawe. Tacy ludzie, a wydaje się, że wodospad. I, przepraszam, to jest też ciekawe. Może zrobię jakoś tak ostrość. Ciekawe, powiem wam. Wszystko tutaj jest tak strasznie ciekawe. Tak mnie wszystko to może nie pasjonuje, tylko że no, śmieszne są niektóre, a niektóre właśnie takie pouczające. O, to jest właśnie ciekawe. Teraz tak otwarłam na jakiejkolwiek tak naprawdę stronie. Aha, i tu jeszcze pisze niemożliwa iluzja optyczna. I tutaj mamy właśnie wytłumaczenie i tutaj mamy warto wiedzieć. Większość iluzji tego typu jest abstrakcyjna i niemożliwa do zaprezentowania w rzeczywistości. No, no, ciekawe. Poszukam jeszcze jednej iluzji, może nie teraz, jak się kręci, tylko że zrobię przerwę i poszukam. Jak coś, to ją znajdę i wam pokażę. Jak nie, no to powiem, że nie. Już znalazłam właśnie, była całkiem blisko. To jest Impossible Fork. To wydaje się, że to jest taki jakby trójząb, że tutaj jest jedno, to jest drugie, a to jest trzecie, ale jak popatrzymy bardziej, to tutaj jakby nic nie ma, a to są tylko takie dwa. Tutaj to zanika i zrobi... <laughs> Śmieszne, naprawdę. Ciekawe. Można sobie kupić tą książkę, przeczytać. Z tego, co wiem, była na promocji chyba w jednym sklepie. Nie będę go robić reklamy. No i tutaj nawet są ciekawe na okładce, bo jest właśnie takie coś, takie. To jest, powiem wam, bardzo chyba najciekawsze z tych wszystkiego, bo jak się wpatrzymy tutaj w tą kropeczkę czarną, no to reszta się wydaje, że się kręci. Nie wiem, czy wy też tak macie, no ale No nie wiem. Na razie się z wami żegnam. Aha, i jeszcze pewnie będziecie się zastanawiać, dlaczego nie wstawiłam filmiku z odpalaniem tych petard. Dlatego, że tak, nagrałam to, odpaliłam to, tylko jestem po prostu taka głupia, że wzięłam, wyciągnęłam kartę z telefonu i wszystko, wszystko się, jakby to powiedzieć, skasowało, ponieważ nie wyciąga się karty, jak jest włączony telefon. No i nie wiem jak, ale wszystko mi się skasowało razem z tym filmikiem. No i kurczę, szkoda. No ale na pewno jeszcze kiedyś takie coś kupię, odpalimy, zobaczymy, jak to jest i tym razem może będę mieć lepszą kamerę, bo ta kamera już jest taka stara, że muszę kupić nową. Ale ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.